Kurde.
Myślę, że...
Ojo! O, ho, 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 ho!
Co? Co?
Ja mam taki problem, że jak gram, to mam ręce na biurku. Nie umiem mieć rąk
Nie, ja nie cierpię,
Co?
nie na biurku, no.
ja tak nie cierpię.
Ja też mam ręce na biurku.
A ja właśnie nie umiem grać inaczej. I właśnie...
Ja też mam ręce.
Pozycja pro to jest jak mały stary, pochylony jak...
No i ja nie wiem, jak ludzie mogą tak grać, nie? To jest tragedia dla mnie.
Ja nie mogę patrzeć na was jak na przykład, to ja sobie nie wyobrażam. Próbuję sobie tak kilka razy. Daj sobie pada pod ten.
A ja mam ręce na załóżmy teraz na nogach, no i co?
Tak. Daję sobie tak.
Ja też zawsze.
No to ja tak nie umiem, nie?
I ja tak nie mogę, ja zawsze łokcie na podłokietnikach, które mi później bolą od tych podłokietników swoją drogą.
Ja muszę być na biurku. Identycznie mam.
No weź sobie tam poduszkę sobie tam z zagłówka jakby.
Ale ja z zagłówka korzystam też mocno. <laughs> Co to ma być?
No nie.
O kurde.
No dobra, no. No i ja na przykład też, tak samo jak koza, trzymam sobie ręce na biurku i ja inaczej nie mogę, nie?
No i ja mam problem taki, że często mi łapie różne no, dźwięki jak gdyby od rąk, od stołu i chcę się tego pozbyć.
Bo wy w ogóle gracie na analogach, to dlatego macie takie problemy.
W sumie racja.
To grali jak ludzie normalnie.
Sprint na trójkącie, grać na strzałkach. Tak grają normalni ludzie.
Tak.
N3jxiom ostatnio ma sprint na tym, na starcie, nie?
<laughs> No. Polecam. Komfort no, jak nagrywałem PESA 6, to podłączyłem pada i nie mogłem, stary, zmienić, musiałem grać ze sprintem na starcie, nie?
Co?
<laughs>
Okej.
Dałem się złapać na clickbait, to kawałek filmu Nexioma, zobacz.
<laughs>
Clickbait.
A gdzie tu clickbait? Taka cała prawda.
No! Najlepsza gra piłkarska wszechczasów, no tak trochę clickbaitowo jednak.
No a tak nie jest, stary. Spytaj się kogo chcesz, że PS6 to jest najlepsza gra ten.
Powiem wam, że my to i tak nie robimy clickbaitów.
No, rzadko kiedy ktokolwiek.
Nie, no ja sobie żartuję,
Nie, ale naprawdę, koza, nikt z nas nie robi żadnego takiego chamskiego. Kto tam? Co się dzieje? <laughs> YouTuberzy go nienawidzą, zobacz, jak to robi Jacob. No.
Nie, ale wiesz co? Najbardziej chamskie clickbait.
Znaczy mnie najbardziej rozwala to, że na przykład Nepenteza kiedyś zjechali, bo myśleli, że zrobił clickbait, bo w wyzwaniu tym, co był Del Piero, trafił legendę, no nie?
No.
A to wiem, pamiętam, też śmiałem się z tego.
I ludzie go zjechali, bo myśleli, że on mówi, o Boże, trafiłem legendę, że trafił tego legendę Del Piero, a on w paczce trafił legendę.
Sklickbaitował, nie?
Na koniec, nie?
Tak, miał tak zdislajkowany film i ludzie po nim tak jechali, że jest chamem, że w ogóle ten...
Tak się śmiałem na tym meczu w ogóle.
Ja też.
Nie, ja jak oglądałem z tatą, jak oni wbili na 3-2, ja nie wiedziałem.
Ej, kurde, to miał pierwszy.
Ale fajnie, stary, raz na 20 lat niech, kurczę, polski zespół coś ma.
Stary, nie wierzyłem, że co się dzieje, naprawdę. Ja jeszcze byłem właśnie pewny, że Prijović tego nie przypuścił do Guilherme i ja byłem pewien wtedy, że on to spieprzył, nie?
No.
No, wszyscy myśleli, że schrzanił.
Ja nagle jak od słupka to walował, what the fuck? Ale Legia wtedy mogła zacząć się kłaniać, boże kłaniać, zacząć się tarzać po boisku, <laughs> zacząć ten...
A to szybko odpowiedział, nie? Tam 2 minuty
No, 2 minuty, no
A najlepsze, że
później strzelił Real.
to mówię, że...
jeszcze poprzeczka była na sam koniec, nie?
A wtedy to po prostu mówię, malarz to...
A, to już wiesz.
To taka różnica, przegrali.
Nie no, to ja mówię, jak wtedy rozmawiałem z tatą, to mówię, że to szkoda by było, żeby oni nic chociaż z tego remisu nie mieli, nie?
Jestem w polu karnym jak coś.
Zabierzcie sobie to od niego. Czemu on strzelał? Kto mu kazał strzelać?
Dobi n3jxiom!
Nikt.
Łotr jeden.
Łotr jeden.
<laughs>
<laughs> Proszę zaprzestać.
Kamyk nie ma clickbaitów. Kamyk ma wszystko, co się dzieje w odcinku w tytule. <laughs> Dwie karty 90 plus i jedna.
Wypisany.
Dwa walkouty i dwie karty 90 plus.
Szkoda, że nie zacznie. Cześć, z tej strony Kamyk.
Dzisiaj w odcinku mamy 2 okalty i 3 karty 90.
W tytule.
Zapraszam bardzo serdecznie. Będzie to trzecia, czwarta i 10.
Tak.
paczka.
Jeszcze minuty macie podane w opisie.
A wracając do tego koza, no to wydaje mi się, że kogokolwiek byś się nie spytał, no to że tak jest, że to... Że ten PES, no to że jest najlepszy.
Szóstka, nie?
No. To znaczy, jedyne co to tam jest złe, to jest komentarz Borka i Kołtonia, bo to jest taka poezja.
No to się zgodzę akurat, że to szóstka była najbardziej taka.
Inaczej, znaczy...
<laughs>
Stary, a propos komentarza, to proszę cię, nie ruszajmy tego tematu, tak?
Stary, gram to? Ja nie wierzyłem, co się tam dzieje.
<laughs>
Bo chyba byliśmy nie nieważne.
Przygotowanie? A komu to potrzebne?
Stary,
Tak.
Nie, no powiem ci...
ludzie są w stanie w rzeczywistości zrobić gorszy komentarz niż był w tej grze.
Stary, powiem ci, miałem tam akcję, na
No.
Tak?
odcinku ją wyróżniłem. Ktoś mi przejął piłkę.
Tak?
Ruud Żulit.
Tak?
Jak się k***a czyta tego Martiala?
<laughs> Tak.
Tak?
Nie, mnie
Tak?
I co, i on?
najbardziej rozbrajało, tak. Tak.
Tak?
Tak. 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 Mam tam taką akcję. Jak jest przejęcie piłki, 4 sekundy później Nani jest już u mnie w polu karnym, a Borek nagle, o nie, koniec akcji.
Tak?
Piłka została przejęta. I to takim stary...
Tak?
Dobra, może zacznijmy, tak?
<laughs> Tak.
Ale ogólnie widzieliście potem wywiad, to chyba Izak wstawiał na Facebooka z Polem, z Michał Pol, nie?
Polem?
No, tak.
Był na tym turnieju, pisał na Twitterze, że bardzo mu się podoba.
Kurde, ej, ale wiecie, jaką on ma naprawdę wiedzę o tym e-sporcie, jak on się w to wciągnął i jak naprawdę ogarnia to wszystko i widać pomiędzy nim różnicę, jak gdyby pomiędzy jego podejściem a tego gościa z TVP, jak gdyby...
Jezu, daj spokój.
Jak w ogóle się nazywa ten koleś, ten, który prowadził?
No matko boska.
Idiota, nie wiem.
Nie wiem, <laughs> daj spokój, ale jak gdyby widać różnicę pomiędzy...
Idiota. No, drugi raz naprawdę.
Uuu, ładnie.
Po coś mam ten krzywy łeb.
Ale powiem ci, że z takim fajnym respektem i z takim ogarnięciem do tematu podchodził, że wow.
No to tak. Leci, leci na obieg.
Biegnę. A gdzie jest obieg?
No tutaj.
Dachu?
Masz
Kurde, jeszcze raz,
Wystaw przed, wystaw.
to, masz to, masz to.
Jacob.
Łupaj!
Ładuj, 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 się nie
Co?
Jest, jest!
Nawet.
Nie drążmy tematu.
<laughs>
No i fajnie.
Kurde, nie?
Także no,
Nexium, Nexium.
Czekaj, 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 leci.
wystawili sobie słabszego ziomka.
No.
No, co mocno. Monaco, PSG.
No, znaczy wiecie, ale u nas w Polsce też by było tyle taki problem, że wydaje mi się, że przy niektórych klubach, ja wiem, że to są małe pieniądze dla klubu, nie? Ale u nas niektóre kluby myślę, że tak muszą liczyć pieniądze, że to by nie były w stanie sobie.
Tak, no to jest racja. No tak, no United może
Wiem, że...
No tak, no ale...
teraz gra najlepiej z youtuberów, ale to i tak jest jeszcze niżej niż poziom Sroki chociażby.
No ale...
Uwierzcie mi, no.
No bo to jak gdyby, żeby być pro playerem, a youtuberem to jest...
Po pierwsze
My tutaj,
To jest inne granie też w ogóle,
jest duża
mówię,
stary.
różnica, jak ktoś sobie...
my tutaj robimy rozrywkę, a nie
Dokładnie.
Inaczej, da się tylko w jedną stronę.
progranie.
Dasz radę sam?
Jacob, stary, masz tempo, wypuść sobie.
Ja nie mam jak nawet, to musisz sam. Oj, karny.
O, no proszę państwa, no.
Przepraszam bardzo, panie Łysy, co ty zrobiłeś teraz? Oj, czerwona.
Klein.
No dobra, dawaj N3jxiom, twój odcinek to strzelaj.
<laughs>
Nie, bo ja tego nie trafię.
Ale cię będą cisnąć w komentarzach.
Będzie na ciebie przynajmniej, przed chwilą mnie próbowałeś tutaj.
Uhu.
Ten.
Jak n3jxiom trafi, łapka w górę, a jak nie, to łapka w dół, okej?
To udało się.
Deal?
Powiem ci tak, Lachu.
<laughs>
Kalma. Spokojnie.
A ja wali, a ty jeszcze coś.
Stary, to było nie do obrony, no proszę cię, no było tak idealnie w boczną siatkę, że...
No tak.
Ale przyznaj się, chciałeś w lewo uderzyć.
Nie.
<laughs>
Ale to też pewnie zdziwiłem się, jak jacyś proplayerzy to też byli, nie?
Jacob?
Tacy na...
Stary, nie ma spalonego, leć.
Albo jakieś takie stare fejle.
No, Jacob, 2. Ma być 2.
Aj, sorry.
Pa, pa, pa na to, co się dzieje.
No,
No!
Taka piłeczka.
no. No i co tu nie było faulu, no ja pierdzielę.
No widzisz i widzisz, i to jest najgorsze w tej Fifie, nie? Że no, nie przewróciłeś się, to nie ma faulu, ale to totalnie zwaliło całą akcję.
No stary, no. No w PESie bym już nacisnął dwie gałki i by była symulka i kurde czerwona.
Symulka będzie.
Ale mnie na przykład rozbroiło to, jak grałem, odświeżyłem sobie tego PESA 6. Wiecie co było w PESie w 2006 roku? To był 2005, sorry. Był tryb Spectator do oglądania meczy na necie.
No co ty?
Tak, a tego nie ma do teraz, <laughs> kurde, w Fifie.
No, to jest, ale teraz to powinno być, jak FIFA wchodzi w e-sport już.
Śmieszne to jest. Ja nie rozumiem tego. Znaczy ja słyszałem, że ten kod jest niezmieniony od FIFA 06 praktycznie i jakby chcieli dodać tryb Spectator, to muszą zmieniać wszystko w tej FIFA, a im się nie chce.
Jak dla mnie na przykład oglądanie takiego...
Nie wiem, czy im się nie chce, czy faktycznie to wymaga aż tyle pracy, przebudowania tego wszystkiego, no ale kurczę, chyba warto by spróbować, nie?
No zdecydowanie,
Ale stary,
Jaka piła? Nexo,
tym bardziej jak teraz...
to...
lecisz, lecisz.
<clears throat> Trzecia set... O, jest.
Nie no.
Dziękuję pięknie!
Ale to wystarczyłoby spektatora, stary, dla max dwóch osób i...
Ole! Złapał murzyna!
I dusie.
Ty, bo kozę wywaliło z TS-a i się tak zastanawiam, o co chodzi, dlaczego on jest tak cicho, a go wywaliło z TS-a, nie? Już jest.
Właśnie tak. Prąd mi padł w domu.
No widzisz.
A.
Oj. A czy nie macie w grze w ogóle?
Bo pralka korki wywaliła.
A to dlatego wygrywamy.
To nie zauważyliśmy. Haha.
No bo ja jestem dobrym defensywnym pomocnikiem. O takich się nie mówi, a po prostu robią swoją pracę, nie?
No właśnie... Różnicy z botem wielkiej nie zauważyliśmy. Wypuść! No już nie wypuszczaj. To sypnij. Szczelaj!
Jest asysta.
Kaj ty to szczelosz.
Odsuń się, no co mi tu no?
Ale ja mam oczy dookoła głowy. <laughs> A ten dabuje znowu.
<laughs> Ten tam dab.
Klasyk, nie?
Nie, ej, ale co dodajesz, n3jxiom?
Wprowadzenie do nowej serii.
Jakiej?
Kości zostały rzucone.
A i uwaga, zgaduję, będziesz rzucał kośćmi.
Powiem ci...
I
O co chodzi?
Przebiegły jesteś, Jakubie.
będziesz losował numer, a on będzie ci dawał jakieś bonusy.
Nie. Nie.
Ilość paczek.
Nie.
Za 3 oczka będą 5 paczek.
Kości to ilość paczek.
Nie, no to jest...
Tak.
Za 4 oczka będzie wyzwanie.
Nie.
Że za ilość tego, co wypada na kostkach, tracisz tyle bramek i potem odrabiasz, bo jesteś pro playerem.
<laughs>
<laughs>
O, to byłaby zajebista seria.
<laughs> Także beze mnie już. Dziękuję za grę.
Oko.
A Kodza ty grasz, czy nie?
Trzymajcie się.
Tak, jeszcze jeden pyknę.
I bye bye.
Dobra, spoko. To na razie.
To ja zaraz wracam. Dzięki za greczek.
Eden Hazard. Ale Eden jest teraz w gazie, matko boska, on tu...
Ja go lubię.
Jak się nie zatrzyma, to gracz ligi jak nic, serio ci teraz to mogę to powiedzieć.
Ogólnie rzecz biorąc, nie no, jeszcze Alexis jest człowieku, też jest w gazie.
Nie w taki... Stary, serio, nie no, powiem ci...
A Olivier Giroud, dwa kontakty z piłką, dwie bramki. To jest dotknięcie Boga.
Jak przyrównujemy Giroud do Hazarda albo do Sancheza, to wchodzimy na inny poziom rozmowy, powiem ci szczerze.
Dobra, masz rację. Napastników porównujmy z napastnikami. Giroud, Pele. Moim zdaniem tej dyskusji powinniśmy naprawdę odnieść.
A ja bym wrzucił do tego towarzystwa jeszcze Grzegorza Rasiaka. Ale oni mają strasznie młodych szczylów w Lachu, więc wydaje mi się, że mogą ciągnąć ten sezon, serio.
Ale to młody czy stary, no jak nie masz dobrej kadry, to nie wytrzymasz przecież jednym składem całego tego.
Ajajajajaj.
Dlatego mi się wydaje, że Liverpool na przykład nie da rady, nie? Jak gdyby ich musieliby zrobić bardzo dobre wzmocnienia w zimę, bo ich styl gry jest tak eksploatujący, że wydaje mi się, że prędzej czy później ktoś wypadnie.
Ranieri powiedział sam, że bardziej prawdopodobne jest to, że E.T. wyląduje na środku Wembley, niż oni wygrają drugi raz ligę.
W ogóle ja lubię tego Ranieriego, bo to jest taki ziomek, tak twardo stąpa po ziemi.
Ja ci powiem tak, ja się teraz modlę się o to, że...
Jestem ciekaw właśnie...
Bo ja ci powiem tak, początkowo, tak jak mówicie o transferach, ja jak patrzyłem na to, jak Chelsea gra tą formację na czterech obrońców, to ja wiedziałem, że będą jakieś wzmocnienia, że muszą być wręcz jakieś wzmocnienia. A teraz Conte sobie tak ustawił, to Moses jest takim kotem, że to się w głowie nie mieści, po prostu to, co on robi jako wahadłowy, to jest magia. Ja ci szczerze powiem teraz, że jak już Zuma wróci normalnie po kontuzji, będą jakoś wprowadzać młodego Christiansena na obronę, no to powiem ci, ewentualnie jakieś wzmocnienia kadrowe, ale tak, to skład jest, kurde, naprawdę idealnie ustawiony.
Dla mnie genialnym transferem było ściągnięcie N'Golo Kante. Ja jestem, kurde, absolutnym fanem tego gościa i w rzeczywistości, i w FIFA. Jest tak niesamowity.
Ja nie, bo jak dla mnie lepiej było ściągnąć Pogbę.
<laughs> Tak.
<laughs> Ale nie w United.
Kurde.
Myślę, że...
Ojo! O, ho, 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 ho!
Co? Co? Co, panowie?
Kozeł, pozdrawiam serdecznie.
To trzeba mieć płuca ze stali chyba, no ja nie ogarniam tego. W sumie Marcelo tak gra w Realu, że on jest ciągle w tą i z powrotem biega. Nie, no serio.
O Boże.
Co to? Kante to jest tak samo jak Mikel, to jak Mikel strzelał bramki, a tak samo jak teraz jak Kante, to już wiesz, że coś się kurna dzieje i to dosyć poważnie.
Tego no. To jest...
Dobra, ale wiesz, jedna szybka odpowiedź.
Dobra, teraz ty strzel bramkę. Jezus Maria. Dosłownie zakochałem się w grze tego ziomka. To jak on tyra na boisku.
Wiesz, kogo mi on przypomina?
Makelele.
Makelele.
No. A Makelele tak lubiłem, tak go szanowałem.
Stary to.
W ogóle, jak byłem kiedyś...
A gdzie Makelele grał? <laughs> Hehe.
Hehe, w Realu.
No dobra. Akurat chodziło mi o inny klub z koszulkami sponsorowanymi przez Adidasa w tym rejonie, ale
<laughs>
Bayernie. <laughs>
A, jak...
z wami to się nie da w ogóle poważnie porozmawiać na poważne tematy.
Ale w lewo strzela.
No!
O bo.
Pierwszy raz mi się chyba w tej FIFA nie rzucił bramkarz, kurde.
I że nic nie jestem w stanie zrobić tutaj.
Nie, ja to lubię.
A właśnie ja za tym nie przepadam.
No a właśnie ten. Był kod ten i to bardzo dobry Black Ops, gdzie miałeś różne zakończenia.
Kurde.
Mnie właśnie martwi w tym BF-ie to, że ja już na przykład mam trzeci poziom i mam wszystkie bronie w swojej klacie.
Lachu?
Rzucam, rzucam, tylko coś mi nie chce.
To
Strzel!
No,
ładnie! Dobrze, że tego...
Brawo, Nexium,
jest!
Ej, jaki fart, że ta piłka we mnie nie wpadła, bo by był
pięknie.
A zrobię najbardziej kreatywną cieszynkę dziś.
spalony, nie?
O kurde, czemu mi nie zrobiło daba? Znaczy, ale ładna morda.
Nie było spalonego.
Co ty gadasz? Ojoj. Ojoj.
Teraz.
Wyłaź, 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 wyłaź.
O, ty fajfusie jeden.
O, ale no, dobrze wykończyli, nie?
Aaaa! No, tak samo zrobiliśmy Lachu, więc tutaj <laughs> był bez bluzgów.
Nie no, tutaj nie ma co narzekać. Przeciwnik nie ma szansy odzyskać piłki, bo tak jest skonstruowana ta gra. No to wiesz.
W górę.
Proszę, Kornel.
Lecę ci, lecę, wystaw, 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 wystaw! No albo strzel gola.
Popatrz, jak zapakował.
Zrobię kreatywną cieszynkę.
Ale tak, no, FUT Champions to ludzie też tak grają już. Na wynik bardzo.
Nie no, ale ładnie strzelił, powiem wam szczerze.
Nie, bo... Nie no, ładny gol, ładny gol.
No i fajnie, kurde. Dobra, ja się wracam, żeby ci tam...
Nie wiedziałem, że nie wytrzyma.
No i ja bardzo wolno, bo...
O, czuję się zgwałcony teraz.
O, ale wydymał.
Oj, oj, oj.
O Boże.
Powiem ci, bez gumy.
Bez mydła.
Bez gumy, bez mydła, bez...
<laughs> Oj, ta cieszynka wkurwiająca jeszcze, patrz.
Nie... O ty, wszedł na drugie, wszedł w drugiego. No, leci Jacek, stary. Teraz, albo nigdy. Lachu, Lachu!
Aaaa!
Nie!
Nie będzie różnego jeszcze nawet.
O.
O, dobra interwencja.
<laughs> Jak pojechał.
Uspokoił.
18 plus.
Uspokoił.
Dobra, moi drodzy, to było na tyle, jeżeli chodzi o te wirtualne kluby. Ze mną był dzisiaj Lachu i Koza, także dziękuję. Linki do ich kanałów znajdziecie w opisie. Pa.
Papa!
Pa, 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 para, pa, para, pa, para,
Pa, pa.
Idę się powkurzać teraz w drugiej lidze.
pam, pam, para, pam.